Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was recenzję magazynu LEGO Star Wars numer dziewiąty na rok dwa tysiące dwudziesty z minifigurką szturmowca. Zapraszam do oglądania. Mamy magazyn, saszetkę naklejek, minifigurkę szturmowca oraz album. Nie wiem, czy to jest kwestia tylko mojego egzemplarzu, czy w każdym do-, y, magazynie jest ten dodatek. Napiszcie w komentarzu. Przejdźmy do recenzji magazynu. Mamy spis treści, reklamę magazynu Pokémon, y, Bitwa na Tatooine, komiks y, związany z uniwersum Gwiezdnych Wojen, łamigłówkę, dalszą część komiksu, plakaty z Chewbaccą, Hanem Solo oraz Darthem Vaderem. Pierwszy raz naklejki LEGO Star Wars w Polsce, reklama, nowość w każdej saszetce, pięć naklejek, w tym jedna gwarantowana naklejka specjalna. Ciekawe, myślę, że zrobimy z tych kart niedługo jakiś odcinek. Idziemy dalej. Mamy tutaj przygotowania do podróży, czyli jakieś łamigłówki związane oczywiście z Star Wars. Zawody żołnierzy. Ok, kolejna łamigłówka. Oraz akcja Potęga ciemnej strony mocy. Przez tysiące lat Sithowie siali spustoszenie w galaktyce, czasem robiąc to w ukryciu, a czasem zupełnie otwarcie. I wcale nie tak łatwo ich pokonać, szczególnie wtedy, gdy wysyłają na bitwę swoje myśliwce. Widzimy myśliwce Sithów. Zabawka, czyli coś o naszej minifigureczce szturmowca. Komiks, yy, chyba drugi komiks z tego co widzę, nie wiem, chyba tak. No i widzimy jeszcze tutaj, że następny magazyn będzie X-Wing, tak? X-Wing ruchu oporu. Taki jakby mini zestawik, jakieś parę klocków zawsze do zgarnięcia jest. dwanaście stron komiksu, czterdzieści dwa klocki i ósmego września ten oto magazyn pojawi się w kioskach. Reklama magazynu LEGO Jurassic World i magazynu LEGO Ninjago Legacy. Więc mamy naszą minifigurkę sztu-, szturmowca Imperium. No jest to te starsze pakowanie, w magazynach Ninjago mamy te nowe. Zwyczajne pakowanie, przejdźmy do budowania. Minifigurka prezentuje się naprawdę wyśmienicie. Nie miałem jeszcze takiego szturmowca, naprawdę mam bardzo mało szturmowców, dlatego pomyślałem, że ten magazyn to świetna okazja, aby właśnie uzupełnić sobie ich kolekcję. Jest to klasyczna zbroja, szturmowiec Imperium. Fajnie, że dodali ten zwykły blaster, a nie stud shooter. Mamy zwykłą buźkę szturmowców, bez drugiej twarz, twarzyczki. Według mnie to jest świetna minifigurka, naprawdę jest fantastyczna. Oglądanie tego odcinka zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Napiszcie, czy u Was też był ten oto katalog na naklejki. Zapraszam do obejrzenia poprzednich filmów oraz pisania komentarzy. Dziękuję za oglądanie. Cześć.